W trakcie ostatniej sesji Rady Miasta Wejherowa debatowano nad przyszłością spółki Zakładu Usług Komunalnych w Wejherowie. Z uwagi na nowe przepisy dotyczące odbioru śmieci i w celu ochrony miejsc pracy, a także sprawnego funkcjonowania zakładu od dwa tysiące szesnastego roku, prezydent miasta i władze spółki zaproponowały sprzedaż firmy prywatnemu inwestorowi.
Zmiana przepisów, o które walczyły samorządy, miały dopuszczać możliwość zlecania bezprzetargowego własnym zakładom komunalnym. Taką możliwość dopuszcza Unia Europejska. Natomiast minister powiedział, że on na to nie pozwoli, nie dopuści. W związku z tym, jeżeli on nie dopuści, nasza obawa jest, że przy kolejnym przetargu mogą stanąć firmy do tego przetargu, które zaniżą, nie wycenią tego zgodnie z kosztami, tylko zaniżą tą kwotę i w tym układzie wyeliminują nasz zakład usług z obrotu gospodarczego.
Czternastoma głosami radni zdecydowali jednak o zdjęciu uchwały z porządku obrad, czyli w praktyce o pozostaniu zakładu w takiej formie jak dotychczas. Obecna umowa z ZUK-iem na odbiór odpadów z terenu Wejherowa wygasa z końcem dwa tysiące piętnastego roku. Jeśli od nowego roku zgodnie z wymogami przetarg wygra inna firma, pracę w ZUK-u może stracić nawet stu dwudziestu czterech pracowników. Jest to bardzo prawdopodobne.
Dla nas najważniejsze są stanowiska pracy i o te stanowiska pracy walczymy od samego początku. Nowe przepisy, które zostały wprowadzone dwa lata temu, nie dały możliwości, żeby zlecać, żeby w przetargu uczestniczyły zakłady budżetowe, więc musieliśmy zrobić zmianę zakładu budżetowego na spółkę prawa handlowego, potem, żeby ona mogła uczestniczyć w przetargu, licząc w międzyczasie, że będzie można zlecać bezprzetargowo, bo takie były zapowiedzi i taka była walka. Zresztą z danych, które mieliśmy ze Związku Miast Polskich, Unia Europejska dopuszcza taką możliwość i taka ona występuje w innych krajach. U nas niestety nie udało się to przeprowadzić, w związku z tym no, próbujemy znaleźć jakąś taką szansę przede wszystkim dla załogi.
Przyszłą sytuację zakładu oraz propozycję sprzedaży udziałów spółki prywatnemu inwestorowi Rada Nadzorcza omówiła z pracownikami ZUK, między innymi podczas spotkania zorganizowanego w spółce osiemnastego marca bieżącego roku. Załoga zakładu wypowiedziała się pozytywnie na temat zamiaru sprzedaży spółki.